Brawla! Gramy. Goto. Live odpalony. Więc łapeczka u góry, subskrypcja z dzwoneczkiem, a my już gramy w Brawla Starsa. Ale ciekawie jest. Goto. Hu, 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 hu. Like and subscribe. Like, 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 and, and subscribe, like and subscribe. Cyk, cyk. Dobra, siemano pierwszą osobę, siemano kolejny rekord dzisiejszego live'a. Dobra, cyk, cyk, cyk. O wow! To bardzo boleć! To bolało bardzo. Serio. Nie, no przecież ten zginie na dwa hity, no. No już, no już jest na hita, chodź tu. No, no i zabite. Dobra, to ty pójdź po tego cuby, a ja lecę na tamtego jakiegoś Leonidasa, który tam się kręci w krzakach. Mm. Oj. Nawet nie wiedziałem, że tam jest jakiś Angelo. Tak szczerze. Ole! Leży. Ja nie, nie idę już po tamte na dole dwa cuby. No zostaw mu to. No, no dobra, dobra. Lecimy. Siema, dwie osoby, dwie osoby siema na kulinarkę dzisiejszego live'a. Dobra. Tam ktoś widzę, że jest. Dobra, <laughs> leży jeden z kibli. Leży drugi z kibli. Ale to nie... Leży trzeci z kibli. Kurde, no zasrane lagi. La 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 la. La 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 la. No co? O lagi! Zobacz na zdrowie, jakie lagi ja mam. Teraz jednak kreska Wi-Fi, kurde. Ha. Dobra, pójdę sobie po ładowarkę. Najwięcej leczenia. No wiadomość! Wiadomo, wiadomo. Czy, czy to nie jest ten sam, ta sama Max, co przed chwilą graliśmy? Z nią? Nie, to jest, to, tam to było kółko, a teraz jest zero zero jeden.
Oh, same dziesięć tysięcy, ale może dlatego e, inni tam są też po dziesięć tysięcy. Dobra, już wiem, czemu na trio lepiej, łatwiej nam idzie. Zobaczcie, widzowie, ile oni mają pucharków. Dobra, to tylko pięćdziesiąt czterdzieści tysięcy, ale tak to to każdy po dziesięć tysięcy, trzydzieści tysięcy. O, no zobaczcie. No dobra, jednak tutaj wyżej, więcej, ale dobra. Lecimy dalej. Dzięki za łapeczkę w górę, Patroncie. I siemano cztery, cztery osoby, siemano kolonora, kolor dzisiejszego live'a. No czekajcie. Coś coś pisze, bo mi coś jakby się nie wyświetlało. Nie no. Nie no, powinno mi pisać, powinno mi się wyświetlać, że piszecie. O, dzięki za łapeczkę w górę, Patroncie. Siemano pięć osób, siemano kolonora, rekord dzisiejszego live'a. Dobra, goto, goto, goto Bartek, podłoga King. And TomeQ, podłoga King. King, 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 Yang, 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 Yang. Ała, goto. Goto. O kurde, ile poprochu. O. Możesz? Siema, osiem, osiem osób, siema, kolejny rekord dzisiejszego live'a. I dzięki za łapkę w górę, Patroncie. I co? Co? Co chcesz? Co, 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 co? Daj mnie. Za, podaj I D. Hej, hej. Siemano dziesięć osób, siemano kolejny rekord dzisiejszego live'a. Czemu ja tak zginąłem szybko? Nie wiem. Nie wiem, co się dzieje tak szybko. Ja pierdzielę, super gadżet ten zmarnowałem. Dobra, hej, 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 kup sobie klej, klej, hej. Mini? Co mini? O, siemano dwanaście osób, siemano kolejny rekord dzisiejszego live'a. Oj. Cyk. Oj. Dobra, let's go. Sorry, nie to, okej. Okay. To idę, idę, to czekaj, muszę sprawdzić. A, okej. Okay. Dobra. Gramissimo. Ha, dobra, leży do Skibidi. Nawet leży drugi Skibidi. Dwóch naraz leży Skibidi. No jak ja nie mogłem go trafić, kurde. Z... Oj. Radku, ty myślisz, że mnie tym zabijesz, tym swoją sztuczką magiczną? Oj. No w sumie jednego z nas zabiłeś, ale drugiego ja cię zabiłem. Oj. Ale dobra, już drugie miejsce chociaż mamy. Jeden, please, I D. A, dobra. Oskar piętnaście. Poczekaj, poczekaj, Bartek. Najpierw jakiś jeden na jeden, tylko ty będziesz musiał mieć mapę. Dobra. Yy, Oskar piętnaście. <clears throat> Oskar piętnaście. Dobra, bot trzynaście. Nie, gdzie jesteś? Nie wiem, ale tu ludzie są po osiemdziesiąt sześć tysięcy, osiemdziesiąt siedem tysięcy. Co za cheat, cheater, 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 cheaterem. Przecież ja znam to. Przecież ja znam ten klub. Skąd, skąd ja mam z- znajomych? Czy mogę mieć znajomych typa, co kurde jestem? O, dzięki za, za łapeczkę w górę, pozdrawiam cię. Cię, cię. Dobra. S, e, czekaj, ja stworzę ten. E, dołącz do mnie bot trzynaście. Wezmę knockout. I wezmę może... Jaka mapa tak ma najmniej tych... Oj, nie, nie to, nie to, nie to. Chociaż ta. A, i kim... Kim chcesz, kim, kim chcesz. Może... Piper może. Nie, nie piszesz na live, nie wiem, czemu tak jest. Albo nie, najpierw Colt. Jeden na jeden Colt. Ja nie umiem grać kompletnie Coltem, więc będziesz miał łatwo. Ale musimy być na samym środku, nie możemy uciekać w ogóle. Musimy być na samym środku. A jak coś Colt, jak weźmiesz innego zadymiarza, to koniec, to trudno, już straciłeś szansę. No! To trudno, straciłeś już konto. O, piszę już. Jak coś, straciłeś e, szansę niestety. E, Oskar Zychowicz. Dobra, jak dasz mi teraz się zabić dwa razy, e, to ten, to jeszcze będziesz mógł drugi raz. Tak, dajcie suba widzowie, bo was pozdrowię wtedy i lajka też. No, dobra. Dobra, jak coś, to już, już nie będziesz grał ze mną drugiej rundy. Trudno. Trzeba było mnie teraz nie zabijać. Dobra, teraz dałeś to dobra. Zagramy, ale wiesz tego... Ale bierz tego Colta. Weź tego Colta. Co wybierz, co chcesz. Jeśli dacie suba i lajka, to dostaniecie podwójne pozdrowienia i może nawet dostaniecie suba ode mnie. No, tak to działa. Ja się zrobię coś takiego, cyk, cyk. Każe mi grać jedną godzinę. Trzy, dwa, trzy. <laughs> Dobra, gramy!
No, dobra, już trudno, trudno, trudno. Już nie będę grał z tobą drugi, drugi raz. Ja chcę też. No dobra, no to zaraz zagramy, zagram też z tobą. No to bardziej, że jeszcze nie dajesz mi się zabić, to tym bardziej. Chłopie. Ty myślisz, że mnie pokonasz tym, że się, że kampisz się, yy, że kampisz się w, w krzaku? No nie, ty masz taki trzeci gold. Tak szczerze, tak szczerze, to ty jesteś słaby. Nie no, sorry. Sorry, ale nie, czy ty masz ten trzeci gold. Ja jestem lepszy. A ja też mam trzeci gold. Mm, hmm. Dobra, no ciekawie się z tobą gra. Ciekawie się szczerze z tobą gra. No ja pierdzielę, dobra, ja zaraz... Jeśli teraz mi się nie dasz, to, to nie dostaniesz nawet suba, serio. Gdzie jesteś? O, no to masz dislike'a za to. Za karę. Sorry, ale no. Dobra, teraz, teraz ty, Bartek. Teraz ty, Bartek. Teraz ty. O, idealnie! No to bie, bierz se Colta. No i idealnie! Cyk. Ach. Lecimy. Teraz pros versus pros. Oglądajcie to, widzowie. Pros versus pros. Ej, ale... I D... Dobra, to zaraz dodam. Ale nie zbieramy tej niebieskiej gwiazdki, albo nie wiem. No ja pierdzielę, ty jesteś zbyt dobry, no nie. No ja pierdzielę, nie wiem. Jak ty nie trafisz, to ty po prostu chodzisz tam, gdzie ja idę. <laughs> No nie! Jeszcze gadżet zmarnowałem se. Chyba na to sprawdzę dokładniej. Let's go! A se zbiorę niebieską gwiazdkę. Oj. O.
O. No nie! No daj fory, please! Oj, trochę zmarnowałeś to. No to jest bez sensu. Że ja ciebie już teraz nie zabiję do końca. Daj fory. Dobra, już ja już cię nie biję. A, zabiję się za ciebie. Wygrałem. <laughs> Teraz to wygram. O nie, sorry bardzo. O nie. O nie, przepraszam. Siemano osiem osób, siemano kolejny rekord dzisiejszego live'a. Przepraszam. Będziemy cześć, cześć, siemano. Dobra, teraz fajny. Ale ja cię szukałem. Sorry, Bartek. Jeszcze raz. Ale to było szczerze chamskie. Raczej robię challenge do, do zero cię. <laughs> Do zero cię. Ale chłopie, wiesz, że jak ja zbiorę gwiazdkę, to już dostanę jeden punkt, więc, więc tak naprawdę się nie da. E, Sora, ja nie byłem na live, to cię nie słuchałem. Kara. Kara za co? Dobra, gramy. A, chcesz do zera mnie zabić? <laughs> Wygrać ze mną do zera za to, za to, że cię oszukałem. No dobra. Lecimy. No ja pierdzielę. No poczekaj. Daj mi się zabić, bo... Je jeszcze raz. No daj mi... Daj mi się zabić. Je jeszcze jedn... Jeszcze raz ta runda. No, daj mi się zabić. No, dobrze. Chociaż ty się słuchasz, bo mnie po prostu kolega do mnie dzwonił. Przez to musiałem się zatrzymać. Kurde. Jaki masz I D? E, TomeQ podłoga King. TomeQ King. T, T, Q i K z dużej. No co? No jak? No nie chodź za mną. No ja pierdzielę. Ho. W końcu! Udało się. Nie, zostaw mnie. Eee. No ja pierdzielę, nie. Nie dołączę. No ty chamie! Ty chamie, no kurde, szybko, no!
No jak to... Zamarzłem, zamarzłem. I teraz stój w miejscu i się nie ruszaj. <laughs> Dobra. No <laughs> nie mógł mnie trafić nawet. No nie! Dobra! <laughs> Ledwo cię trafiłem. Tak szczerze. Dobra. Zabiję cię! Gdy ciemno jest. Dobra, i teraz jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Nie żyję, żyję. O nie, ja nic nie wybrałem. Czekaj, to jeszcze raz, <laughs> jeszcze raz. Wiem. Jeszcze raz, e, jeszcze raz musisz stać w miejscu i musisz dać mi się zabić. Jeszcze raz. Ale teraz tym razem stój ciągle. Ja pierdzielę, no. Ciągle mi tam coś pisze. No ty chamie. Hmm. I ja biu, i biu. Pok. I. O, no to to zmaksujące. Jeszcze raz chcę. Pokaż i... No ja pierdzielę, po co mnie zabijasz? Ja subskrybuję. Pokaż je. Co pokaż je? X D. Zapomniałem, że cię subskrybuję. No co, no co cię pozdrawiam, pozdrawiam. Wow, ale to mocne. Ale, to, ale ten hypercharge jest mocny. Dobra, dawaj. Trzy. Ja piu. No szkurde. No nie. Iu. W ogóle Joe... Gore Game... Gore Game w Roblox mam? Nawet nie wiem, co to jest, tak szczerze. Haha. Dobra, jeszcze dwa razy muszę cię zabić. No, odsuń się, odsuń się, odsuń się! Dobrze, dobrze, dobrze. No, no ty chamie. Muszę cię jeszcze... No nie, no czemu ty... No przestań. Mam dwadzieścia sekund na zabicie ciebie.
Dobra, szybko, szybko, szybko. No! Masz szczęście. Teraz się zbieram i teraz już nie będzie, chyba że ktoś znowu będzie coś do mnie pisał. Cyk, cyk, cyk i cyk. Dobra, let's go. Siemano sześć osób, siemano kolano. Rekord dzisiejszego live'a to nie. Dobra. Cast battle. Czekaj, bo mój brat przeszkadza. Mhm. Dobra. No ja nie mogę, nie wiem, no. Jestem teraz taki słaby ostatnio. Nie, no przez to, że ty tam do... wleciałeś. No co? No ale ja po tej rundzie kończę live'a, bo mi się nie chce. No I D, no mówiłem ci I D! Au, au. Czekaj. Au, au, au. Au. Nie wiem, bo tak ruszyłem z tobą, tak mnie zaczęło tak boleć, jakby nie wiem. Bo od środka. Ale ja i tak kończę tego live'a, bo mi się nie chce. Po prostu już mi się nie chce. Ale blisko! Dobra, dawaj. Co? Let's go! Let's go! Gdyby nie gadżet! Dobra, już mógłbym sobie uciekać po prostu ciągle, ale nie. Nie chcę. Chcę zaryzykować. Oj. O, ej, trafiłem cię, trafiłem cię. Miałbym... Miałbym osiem gwiazdek. Dobra, dawaj Sigma. Jej, dzięki, dobra. E, w parze... Dobra. Tutaj macie kod Q R mój. Kto chce mnie dodać, to może dodać w tej chwili właśnie. A ja sobie porobię deskę i potem pompki.
Teraz pompka. Dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. No, jakie masz I D? Jak tutaj każdy pisze, no to zaraz ci tu nie dodam. Jak nie wiem, jakie ma, masz I D. Tym bardziej, że ci ten, ten ci kod Q R. Teraz pokazuję ci I D, a ty mi coś mówisz, ej, czy, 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 czy cię w końcu dodam, no. Ja sobie pozaproszę jakieś, jakichś losowych ludzi, którzy mają całkiem dużo pucharków.